Jestem wzruszony. Widzicie tutaj jabłuszko, ale nie to wam chciałem pokazać, tylko coś innego. Jestem wzruszony pewnym gościem, jakimś politykiem. W telewizorni usłyszałem od niego, żeby kupować jabłuszka polskie po trzy złote, żeby nie taniej. No i sobie pomyślałem, a pójdę na przekór, ale za jego e, aprobatą podejrzewam, e, będę kupować cukinię i cyko, cukinię i co ja tam jeszcze kupowałem? Kabaczki. Jak najdrożej. Oczywiście przeszedłem całe miasto, poszukując najdroższych kabaczków i cukinii. No udało mi się, nie powiem. Jestem tutaj. Mm, już wam pokazuję, jakie dorodne sztuki w ogóle. Pierwsza cukinia. Trochę jeszcze pobrudzona, bo to świeżo z zakupów wróciłem. No i dziękuję w ogóle rządowi, parlamentowi, że tak y, się odzywają, bo y, dzięki temu mamy dużo na rynku właśnie jabłek, cukin, bo Rosjanie nie chcą tego od nas już kupować. Nie lubią nas chyba. Y, My też ich nie lubimy, a czy mówię o władzy. Nie wiem jak ludzie. Tu następny. Bierzcie przykład ze mnie. Tu jest następny. A teraz idą te żółte, czyli e, jak to się nazywa? Kabaczki. To żona bardzo lubi, ja tak średnio, ale też lubię. Lubię kotleciki z tego. E, tak. Jestem w kuchni, to są właśnie zapasy, które porobiłem dzisiaj. Jest taka, to kupiłem tanio u jakiejś baby. E, jakiś taki inny jest, nie wiem czy to będzie dobre. Także bierzcie przykład. E, niekoniecznie musicie kupować e, cukinię i kabaczki. Możecie na przykład kupować dynie albo na przykład ziemniaki, tam z pół tony powiedzmy, bo wtedy to znaczy, że coś kupiliście. Nie można takich małych ilości. Trzeba tego dużo kupować, tak? Damy jabłuszko, bo to pasuje do tego. Polskie jabłuszko chyba. Nie ma robaczków. Podobno jabłuszka z robaczkami są zdrowe, a bez robaczków są niezdrowe. No to akurat nie ma, nie będę tego jadł. Co do cukinii i kabaczków, to nie wiem jak to jest. Ale reklama jest ogólnie po polskich płodów rolnych, bo rolnik nie tylko utrzymuje się z pieniędzy z Unii Europejskiej, ale także od czasu do czasu, szczególnie właśnie rolnicy, którzy mają takie uprawy, bo nie mówię o zbożach, bo to to ma kilka godzin zaorać, kilka godzin opryskać, kilka godzin posiać i kilka godzin zebrać to wszystko. A tutaj przy tym jest bardzo dużo roboty, nie? Bo to trzeba plewić i tak dalej. Nie będę tłumaczyć, to jest w końcu reklama. Kupuj polskie warzywa. Mogą być marchewki, pietruszki, ale w dużych ilościach i jak najdrożej.